Dobra, pozdro YouTube, bo to w sumie ciekawie wygląda. Doom the Dark Ages, zmieni ci to dobrze.
Uszanowanko.
Dobra, ja pamiętam, że próbowałem chyba grać albo w Dooma Eternal, najprawdopodobniej tak, chyba to był Doom Eternal i chyba grałem może testowo dla zabawy e, najstarszego tego pierwszego Dooma. Jakoś mi to nigdy nie siadło. Wiadomo, rozumiem konwencję tego, ale ja jakoś tak nie lubię po prostu biegać, łazić i mordować jak popadnie. A no zawsze Doom mi jakoś się tak to obrazował.
Dane mi było spędzić kilka godzin sam na sam z nadchodzącym Doomem i po tym, co widziałem, mogę stwierdzić, że ze wszystkimi tego wadami i zaletami The Dark Ages nie będzie sequelem samozachowawczym i bezpiecznym. Podobnie jak Eternal, będzie próbował mocno zamieszać w formule F P S-ów. Mam wątpliwości co do jakości wykonania niektórych elementów, jednakże z nudą Doom Slayer radzi sobie równie dobrze co z demonami.
Okej, z tego co zauważyłem, to trochę chyba tempo zmienione takiej walki.
Równie dobrze co z demonami.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
The Dark Ages z jednej strony zabiera nas już na znane rewiry błyskawicznych starć, w których kluczem do sukcesu jest odpowiednie poruszanie się po arenie i łaskawe rozdzielanie amunicji każdemu demonowi według jego indywidualnych potrzeb i zasług. Zmieniły się jednak nieco zasady walki, możliwości gracza, ale i podejście demonów. Pewne nawyki należy sobie nieco przebudować, ale nadal czuć bardzo wyraźnie, że gra się w Dooma albo przynajmniej jakiś jego wariant. Największą nowością nadchodzącego The Dark Ages wydaje się tarcza. I to od niej chyba najlepiej zacząć, bo większość nowych mechanik i elementów rozgrywki opartych jest właśnie na niej. Nie byłby to pełnoprawny Doom, gdyby Slayer dzierżył w dłoni kawałek niezniszczalium służący jedynie do obrony. Tarcza jest też jednocześnie mruczącą, przyjemnie okrągłą piłą mechaniczną.
Zawsze mi się podobała konwencja Dooma właśnie w tym stylu, że w każde narzędzie, które dostajesz w tym Doomie, służy ci do rozwalania wszystkiego po kolei. Dostajesz tarczę, no i tak rozwalasz przeciwników. Dostajesz kurna pistolet, to jest najlepsza prawdopodobnie broń, jaką dostajesz. Tu wszystko jest idealne pod rozwalanie enemy tak przyjemnym yy, sposobem, naprawdę.
A piła w tarczy to oczywista okazja do zredefiniowania tego, czym tak naprawdę jest piła tarczowa. Tarcza bardzo mocno zmienia dynamikę starć z demonami.
Potrafi ona przyjąć na siebie część pocisków, ale te śmigają nam koło głowy w jeszcze większym zagęszczeniu niż przy okazji Eternala i momentami odniosłem wrażenie, że znajduje się w pierwszoosobowym bullet hellu. Oczywiście nie możemy non-stop bez limitu chować się za tarczą, poza tym zablokuje ona tylko te pociski, do których ustawimy się czołem, ale pod ogień niektórych demonów nie tylko można się pchać, ale nawet warto czasem to zrobić. Pociski o zielonym kolorze są bowiem podatne na odbicie, więc jeśli w dobrym momencie użyjemy tarczy, laser, plazma czy inna kula
Dobra, widać po tym przeciwniku, że ta tarcza jest naprawdę przydatna. To jest to chyba taka pierwsza rzecz, co zauważyłem przy tej walce, że ta tarcza naprawdę może uratować dupę wielokrotnie.
śmierci wraca do adresata w trybie priorytetowym. Zmienił się nieco system pozyskiwania pancerza z przeciwników, bo tym razem wrogie zbroje i metalowe osłony możemy nagrzewać do białości celnym prowadzeniem ognia, a szybki rzut tarczą piłową pozwoli wykończyć głównego zainteresowanego i pobliskich gagatków wybuchem ciepła nagradzającego nas sypiącym się z nieszczęśników pancerzem z recyklingu. Taki sprawny rzut przebija się także z łatwością przez
Słuchajcie, taka tarcza do wykończania. Myślę, że nawet taka... W sumie to nawet ciekawy pomysł, jak to rozegrać. A to na razie wygląda taki typowy Doom. No, Doom, że tam wygląda Doom jak Eternal, no kurna. Wygląda jak Doom Eternal i dosłownie nie jest to chyba nic takiego nowego, jak bardzo. Taka, nawet bym powiedział, naturalny krok rozwoju.
pomniejszych przeciwników, jak przez watę cukrową, skutecznie przenikając też przez bariery energetyczne. To jednak nie koniec. Drugi rodzaj rzutu tarczą, jakim dysponujemy, sprawia, że trafiony cel zostaje na cenną chwilę sparaliżowany, a w trakcie tego stunlocka o wiele łatwiej trafić jest jego wrażliwe punkty, czy zająć się innymi diabełkami. Korzystać także możemy z błyskawicznej szarży na przeciwnika, czyli w praktyce rzucamy tarczę razem z bohaterem i to oprócz kolejnej możliwości sprawiania demonom bólu, jest także skutecznym sposobem przemieszczania się po polu bitwy, a ruch, jak pewnie wiecie, jest kluczem do przetrwania.
Jezu, ten Doom tak wygląda przyjemnie do walki. Ale ja wiem, że on by mi się szybko znudził. Ja wiem, że jakbym go wszedł, pobawiłbym się broniami, tą tarczą w ogóle i bym się kurwa no od razu znudził po, nie wiem, po dwóch czy trzech razach. Ja pierdzielę.
Jak widzicie, tarcza z miejsca staje się naszym niemal najważniejszym narzędziem defensywno-ofensywnym, ale na tym nie koniec. Podczas rozgrywki trafiłem także na kilka zagadek środowiskowych, w których to ponownie nasz ząbkowany puklerz okazuje się przydatny. Podobnie jak kratosowy lewiatan, tarcza pozwala nam wchodzić w interakcję z kilkoma rodzajami obiektów w grze. Rozbijać niektóre ściany, co zastąpiło eternalowe gruzujące rękawice, niszczyć nagrzane metalowe elementy, służyć jako koło zębate do odpalania mechanizmów lub jako swego rodzaju kotwiczka, do której możemy się przyciągnąć ze sporej odległości. Moje uczucia względem tych rozwiązań są Dosyć mieszane, bo chwilowe zmiany tempa mogą z jednej strony pomóc trochę odetchnąć od bardzo intensywnej walki, z drugiej te łamigłówkowe elementy były dla mnie dość nieczytelnie zrobione, a w moim rozumieniu, popartym też samą dotychczasową narracją tej i poprzednich gier, Doomslayer jest chyba raczej gościem, który prędzej rozszarpałby bramę na pół gołymi rękami, zamiast szukać ukrytego mechanizmu, wokół którego
Bez kitu, to tam może tempo rozwalić. Doom, Doom to była zawsze taka gierka, gdzie po prostu lecisz przed siebie, bijesz, bijesz i bijesz wszystko po kolei, zabijasz i po prostu nie zatrzymujesz się, a zagadki na dodatek nieczytelne mogą rozwalić całe tempo gry. To może być tak nieprzyjemne na dłuższą metę.
musi się naskakać jak królik. Tu jednak bardzo dużo zależy od tego, na ile te zagadki będą obowiązkowe, te, które spotkałem w demie, trzeba było pokonać, i jakie będzie ich faktyczne rozmieszczenie na przestrzeni całej gry, a nie bardzo intensywnej i ograniczonej czasowo wersji pokazowej. Wiem o tym na razie jeszcze zbyt mało, by wyciągnąć jakieś dalej idące wnioski. Z równie dużym zainteresowaniem, doprawionym zmartwieniem, patrzę też na pomysł uczynienia kilku lokacji w grze małymi sandboxami. Doomowe poziomy od zawsze były dość rozbudowane same w sobie i w Dark Ages powraca ta szkoła projektowania lokacji jako labiryntów z mnóstwem wnęk i ukrytych korytarzy ze znajdźkami, ale raz na jakiś czas mamy mieć teraz możliwość pogrania na o wiele większej i bardziej nieliniowej mapie. Sami twórcy używali tu określenia sandbox, ale nie jest to na szczęście tożsame z robieniem questów i zbieraniem gołębich piór. Rozgrywka bardziej skojarzyła mi się z otwartymi lokacjami, które mogliśmy przemierzać na przykład w Uncharted cztery czy
Dobra, czyli... Czy to... Szczerze, moim zdaniem jest to ciekawy pomysł, jeśli byśmy mogli jakoś po prostu się tam dobrze bawić. Jeśli tam było, na takiej tego mapa byłoby dużo przeciwników, w którym byśmy mogli faktycznie jakoś fa- fajnie pobiegać, e, pobawić się z nimi i przy okazji, nie wiem, coś zebrać. To zależy, Jezu, mam taki problem w ocenianiu tego trochę, ponieważ tego co on podaje, jakby daje informacje, ale to trzeba było e, sprawdzić na tego, własnej skórze, żeby się przekonać, czy to jest sensowne. Ale ja, to, to brzmi jak takie zmiany, które... Wszystko, to, to są na razie takie zmiany, które wszystko zależy od ich jakości wykonania.
czy
I to też, i to też trochę mam wrażenie, jeśli są takie mapki, jeśli one nie pozwolą szybko zostać przebiegnięte, To znowu mogą spowolnić tempo gierki, przez to znowu będzie ta gra wolniejsza. A to w Doomie zawsze polegało na tym, żeby biegać i miażdżyć wszystko.
Ostatnim Modern Warfare dwa. Nadal niemal na każdym kroku czeka nas klasyczne doomowe Danse Macabre, a my możemy po prostu podjąć decyzję, w jakiej kolejności poodwiedzamy cele do odhaczenia i jak wiele czasu poświęcimy opcjonalnym starciom i znajdźkom. Jedną z takich lokacji mogłem sobie poeksplodować, a nawet poeksplorować przez dłuższą chwilę i mimo mojej niechęci względem sklejania ze sobą słów Doom i Sandbox, nie odczułem, by miało to jakiś specjalnie negatywny wpływ na rozgrywkę. Bardziej klasyczne doomowe poziomy zawsze polegały na intensywnym lizaniu ścian w poszukiwaniu sekretów i przebijaniu się do kolejnej areny. Tu jedynie różnica jest taka, że mamy większy wpływ na to, w jakiej kolejności poodwiedzamy konkretne lokacje. Jedno małe ale, w kilku momentach tej niewielkiej piaskownicy sam backtracking wydał mi się nieco monotonny i ani sprint, ani przebijanie się ponownie przez jakieś pomniejsze statka diabełków nie były w stanie znacząco urozmaicić samej podróży. Jest
Jakoś mam wrażenie, że pod te otwarte mapki powinni zmienić bardziej movement. Jakoś mam wrażenie, że ta postać jest trochę za wolna na takie otwarte mapki, tak patrząc po gameplayu.
Jest to więc coś, co potencjalnie może na dłuższą metę nużyć w pełnej grze, zwłaszcza jeśli zależy nam na znajdźkach, a te nadal potrafią realnie i długofalowo wzmocnić naszą postać. Za wcześnie, by wydać tu jednoznaczny werdykt, ale jest to już kolejna rzecz budząca u mnie lekką konsternację względem tempa rozgrywki. Jestem uparty i znaczną część mojego czasu z grą spędziłem na wyższych poziomach trudności. Nightmare i Ultra Violence, a Ultra Nightmare zostawiłem dla kompetentnych dumiarzy. I mówię to z niejaką satysfakcją.
Uuu, co tutaj za kulę wyjmuje? O, to, do, to ci dobrze wygląda, ty.
Nowy Doom potrafi naprawdę dać w kość. Na wyższych poziomach trudności na ekranie dzieje się tyle rzeczy na raz, a przeciwnicy są tak agresywni, że śmierć dopada nas bardzo szybko i ze wszystkich możliwych stron. Może mam nieco skrzywione podejście do grania, zwłaszcza z moim poziomem umiejętności i refleksem po trzech godzinach snu, ale lubiłem to w poprzednich częściach, że gra nie karała jakoś mocno za zgony, a z kolei satysfakcja po wyhaczeniu tej jednej dobrej taktyki i odtańczeniu perfekcyjnego, piekielnego tanga jest tak duża, że czuję, jakby pochwalił mnie sam Agustin Egurrola. Z przyjemnością stwierdzam, że The Dark Ages
Tutaj też jest taki problem, żeby nie było takiego nadmiaru, że zwykły gracz, który, który po prostu poszukuje wyzwania, nagle poczuł coś takiego, że jest po prostu tego za dużo.
Tutaj no, naprawdę ogólnie poziomy trudności są strasznym problemem w grach i w większości naprawdę są zrobione po leniwie. No i chyba w Doomie bym się spodziewał podobnej rzeczy.
Pomimo zmian w podstawowych mechanikach, również dalej wspiera i mój styl grania. A tym wszystkim, którzy wolą grać na najłatwiejszym, powiem tylko, że macie taką opcję i to też jest zupełnie w porządku.
To totalnie zabrzmiało, jakby powiedział, jakby chciał powiedzieć grajcie na normalnym, wyjebane pizdy, ale nie mógł tego powiedzieć, więc tak powiedział z takim zawodem lekkim. Naprawdę, to tak brzmiało. <laughs> Ale powiem to za niego. Nie grajcie na niskim poziomie trudności, grajcie na normalnym, czyli takim, który twórcy przewidzieli i zbudowali pod ten poziom trudności gierkę.
Nie wiem, czego się spodziewaliście. Twórcy zadbali, by oprawa dźwiękowa tej części również koiła mózg subtelnymi dźwiękami gitary elektrycznej, bębnów wojennych, lirycznym basem i pełnymi oniryzmu dźwiękami metalu miażdżącego tkanki. The Dark Ages potrafi też wyglądać przepięknie, a choć wyraźnego przeskoku graficznego między Eternalem nie zauważyłem, tak stylistycznie elementy mocno futurystyczne zderzają się tutaj z archetypowymi mrocznymi wiekami. Pełno tu więc szpikulców, powiewających sztandarów, żelaza, gotyckiej architektury, płytowych zbroi, też z kolcami, a Doomslayer ma cieplutkie futerko na plecach, żeby nie przewiało mu nerek. Na szczególną pochwałę zasługują ponownie fantastyczne modele broni. Moim ulubionym projektem jest chyba młynek zasypujący wrogów na bliskim dystansie gradem odłamków zmiażdżonej na bieżąco czaszki. Urocze. Nowy Doom
To wygląda tak zajebiście. To jest... Ja tak lubię takie mm, brutalne miażdżenie, kurna. Znaczy, lubię to, ale nigdy za specjalnie do tego w R P G-ach na przykład nie dążę, ale jak gra to tak graficznie zajebiście przedstawia. Jeszcze to jest takie połączenie trochę shotguna na blisko, to jest tak mm, zajebiście wygląda.
jest więc spektaklem, przy którym trudno uniknąć przebodźcowania, ale kiedy wszedłem we flow walki, nie miałem też problemu z rozróżnieniem poszczególnych wizualnych wskazówek podczas rozgrywki. Wygląda na to, że
Nie wiem, mam wrażenie, że trochę jakby ten Doomslayer mógł trochę szybciej biegać. Autentycznie jakby, nie wiem, tak... Pff, mam wrażenie, że fajnie jakby nie, nagle zaciągnął dwadzieścia kółek w, w ciągu bardzo szybkiej chwili to zrobić. Bo mam, to, tak mam wrażenie, że za wolno się troszkę porusza. Lekko takie szybsze i byłoby lepiej.
więcej czasu będziemy też spędzać na podziwianiu grafiki w nieco spokojniejszych momentach, bo The Dark Ages ma mieć zaskakująco rozbudowaną fabułę. Twórcy określili to mianem wyjścia historii z kodeksu, stamtąd czerpaliśmy większość wiedzy o świecie w poprzednich częściach, do samej gry. Tu w ocenie będę wstrzemięźliwy, dopóki nie poznam całej historii
Jezu, to tak brzmi źle.
Doom zawsze miał coś takiego w sobie, że on miał wysokie tempo, leciałeś do przodu, do przodu i naprawdę się ob- obawiam, że, ten, e, że to najważniejszy element Dooma, e, jego takiego fenomenu, to tempo, że leciałeś do przodu, może zostać tak spowolnione i to dużo graczy może się przez to odbić.
Bo do fabuły w Doomie podchodzę trochę tak jak główny bohater w prologu części pierwszej. No, umownie pierwszej, bo to jest z dwa tysiące szesnastego roku, nie dając dokończyć odtwarzającemu się audiologowi w windzie, może pamiętacie. W każdym razie ani ja, ani on nie mamy czasu na te wygłupy. Przyznaję jednak, że umiejscowienie akcji na wiele lat przed poprzednimi częściami pozwoliło na pokazanie nietypowego uniwersum, w którym bogowie swój status zawdzięczają po prostu ogromnej przewadze technologicznej, a Doomslayer to biegająca broń masowego rażenia na łańcuchu tych właśnie bóstw i lękają się go nawet ludzie, których często pośrednio, może nawet niechcąco, chroni. Oprócz tego klasycznego, liniowego, jak i bardziej otwartego poziomu, twórcy pochwalili się także dwoma intrygującymi nowinkami, które mają odpowiednio zróżnicować rozgrywkę. Na chwilę mogłem zasiąść za sterami w pełni sprawnego Atlana, czyli wielkiego mecha, których pozostałości spotykaliśmy na przykład w Doom Eternal. W teorii brzmi to fenomenalnie,
To nie brzmi jak dobry pomysł, to brzmi takie zamknięcie na siłę gracza w puszce, żeby zrobić o fajnie wyglądający segment gierki, ale to będzie na dłuższą metę tak powtarzalne. Jak było wystało z e, Jedi Fallen Order, miałeś ten segment na Kashyyyk w tym, e, w tym, e, Jezu, w tym mechu, tym, tym takim czteronożnym, to pierwszy raz było zajebiście, ale z perspektywy czasu to był tak wyreżyserowany segment, w którym nic praktycznie nie mogłeś zrobić, że naprawdę. A już teraz, no nie, takie segmenty no, nie są dobre na dłuższą metę.
lecz magia tego doświadczenia prysnęła w moim przypadku bardzo prędko. W końcu możemy tłuc się z tytanami jak równy z równym, lecz gameplay wydał mi się bardzo monotonny, a ruchy tych gargantuicznych postaci były zbyt szybkie, by mój mózg uwierzył w iluzję sterowania doomowym odpowiednikiem Jägera z Pacific Rim.
Szczerze, ja bym chyba o wiele bardziej wolał po prostu biegać Doomslayerem między nimi i nie wiem, spinać się kurwa na nich, żeby sobie ich postrzelać, poniszczyć. To byłoby o wiele więcej fanu niż takie przymuszone bieganie tym tytanem.
Dosłownie boksujemy się z dużymi demonami, dostajemy także ogromną giwerę na oko kaliber jedna pięćdziesiąta boiska futbolowego, którą potem
<laughs> Ale fajne, Fajny segment. Albo jedna pięćdziesiąta szerokości twojej starej. O, kurwa, żarty z twojej starej. To są najlepsze żarty.
Możemy walczyć już na większy dystans, a zwiększamy jej szybkostrzelność i obrażenia przy pomocy bardzo szybkich uników, których raczej, powiem szczerze, spodziewałbym się po zwinnym Doomguyu niż jego wieżowcowej wersji. Destrukcja otoczenia, kluczowa wydaje mi się, jeśli chce się pokazać skalę sterowania czymś potężnym i ciężkim, była bardzo symboliczna i mocno oskryptowana. Na przykład most z tymi śmiesznymi małymi mrówkowymi ludźmi i ich małymi czołgami obraca się w pył tak samo, kiedy wbiegniemy w niego z pełnym impetem, jak i przy leciutkim, lekkim
Czyli to jest dosłownie tak wyreżyserowany segment, że każdy gracz, który bardziej się temu przyjrzy, zauważy tego infantylność. I to znowu może spowolnić tempo gry, co dla serii Dooma nie jest dobre.
draśnięciu. Niestety również i drugi dodatkowy wariant rozgrywki mnie nie porwał, a jest to jakieś osiągnięcie, bo w trakcie niego dosiadamy z kolei odrzutowego smoka z cybernetycznymi skrzydłami i karabinami maszynowymi. Znów, na papierze brzmi to pięknie i lot na tym pięknym potworze przez wąskie korytarze dawał mi rzeczywiście bardzo fajne, arcade'owe poczucie prędkości. Czułem się, jakbym pilotował średniowieczny myśliwiec w jakimś spin-offie Ace Combat albo Hawks. Tak, taki stary jestem. Niestety co jakiś czas przychodzi nam walczyć także z celami naziemnymi i wówczas smok unosi się nad ofiarą i wchodzi w bardzo niezręcznie wyglądającą wymianę ognia, w której
To nie jest, no, nie wiem, no Doom to mi się zawsze wydała taka strzelanka, gdzie wchodzisz, biegasz, miażdżysz sobie wszystko przez dwie godziny i, i odpalasz to z powrotem następnego dnia. A to na razie bardziej się kreuje taką przygodówkę akcji bliżej Uncharted'a. Trochę dziwnie to brzmi, ale naprawdę w tym kierunku to idzie i nie wygląda to dobrze.
musimy czekać na to, aż przeciwnik zrobi jakiś ruch, uniknąć jego pocisków i po tym sprawnym uniku masakrować pasek życia. W moim odczuciu zabierało to całą fajność dosiadania tak groteskowego, fruwającego monstrum i ta statyczna walka wykonana była absolutnie bez, nomen omen, polotu. Nie
Też jeszcze mam wrażenie, że jak, że to się za wolne trochę to dzieje. To jest za wolne. Czemu oni tak spowolnili tego tempo? Wszystko, co na to wskazuje, to tempo zostało bardzo zwolnione. Nie, nie, to się aż boję o to, jak to będzie wyglądało.
wszystkie elementy nowego Dooma przypadły mi do gustu. Niektóre może będą jeszcze przed premierą dopracowywane, ale jednego zdecydowanie nie można Dark Ages zarzucić.
To aż dziwnie wygląda, ty stoisz nad jednym punktem i tylko skaczesz lewo, prawo. To Nie wygląda dobrze, to też dziwnie trochę.
Nie zapowiada się na bezpieczny sequel, jakich mamy obecnie ogromną nadwyżkę. W ramach pewnych gatunkowych ram Doom ponownie chce zaproponować coś nowego i za tę odwagę do eksperymentów warto zwrócić na niego uwagę przy okazji majowej premiery. Nawet jeśli nie wszystkie nowości przyjmą się zgodnie z założeniami twórców, podobnie jak elementy zręcznościowe Eternala, które do dziś budzą zażarte dyskusje, Doom najwyraźniej utrzyma swoją niepowtarzalną tożsamość. Jestem szczerze ciekawy, jak będzie wyglądać ostateczna wersja. Dzięki za uwagę.
No to wygląda jak na razie na takie typowe, typową arcade'ową przygodówkę. Taką no, taki shooter przygodowy bardziej niż shooter shooter, gdzie biegasz i strzelasz wszystko. Boję się, że faktycznie tempo zostanie na tyle to spieprzone, że gracze będą chcieli powrotu do poprzedniej części. No dobra, no zobaczymy, jak to wyjdzie, poczekamy do maja. I co, od razu zapraszam, pewnie to pójdzie na YouTube'a, bo sporo przy tym pogadałem jak na mnie, więc zapraszam na Twitcha do tam twitch kropka tv pandas dwa pięć dwa, bo to wiem, że będzie na YouTubie na bank. Więc od razu zapraszam, subskrybujcie, komentujcie, wiadomo wszystko. No i co, jak chcecie tam, no, no ja sobie od razu może powiem, ja streamuję piątek, sobota, niedziela, w czwartek i wtorek, i wtorek. Akurat no już to wtorek jest, jak to nagrywam, streamuję, więc zapraszam, nie? Dobra.